W dzisiejszym filmie przedstawię wam dwie straszne historie graczy Minecraft, z czego jedną przedstawi wam gość specjalny, czyli Szymek. Ale jeszcze przed tym koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, bo po tej statystyce widzę, że dużo osób nie ogląda, a nie subuje, więc chyba wiesz, co robić. Dobra, pierwsza historia jest od użytkownika Dalien, która opowiada o Minecraft dwa zero.
Historia, którą wam dzisiaj opowiem, wydarzyła się całkiem niedawno. Była to sobota, około godziny dwudziestej drugiej. Postanowiłem wtedy pobrać jakieś mody, bo zwykła rozgrywka już mi się znudziła. Odpaliłem przeglądarkę i zacząłem szukać modów na zaufanych przeze mnie stronach, jednak nic nie znalazłem. Po dłuższym czasie przeglądania innych stron znalazłem modpacka o nazwie Minecraft dwa zero. Bez zastanowienia postanowiłem go pobrać. I to był błąd. Po pobraniu zainstalowałem go w Minecraft i odpaliłem grę. Przywitało mnie dość dziwne menu gry, bo w tle była twarz skina Notcha, cała zakrwawiona. Jednak nie myśląc o tym zbyt wiele, stworzyłem świat i zacząłem grać. Od razu zauważyłem, że modpack działa, ponieważ las, w którym się zrespiłem, wyglądał świetnie. Zrobiłem podstawowe przedmioty i poszedłem do pobliskiej kopalni, gdzie znalazłem nowe rudy oraz trochę żelaza i węgla. Postanowiłem zejść głębiej w celu znalezienia diamentów, jednak to był zły pomysł. Schodziłem coraz głębiej i głębiej, aż w końcu znalazłem podziemne miasto. Cieszyłem się, że znalazłem nową strukturę i poszedłem ją zwiedzać, mając nadzieję na dobre itemki ze skrzyń. Po chwili zobaczyłem w oddali jakąś postać. Pomyślałem, że to jakiś mob powiązany ze strukturą, więc od razu poszedłem w tę stronę. Jednak jak się tylko zbliżyłem do tajemniczej postaci, ona nagle zniknęła. Pomyślałem wtedy, że może potrafi się teleportować i poszedłem dalej eksplorować miasto. Po dziesięciu minutach znalazłem duży dom, większy niż te, które widziałem wcześniej. Bez chwili namysłu udałem się do tego domu i wtedy znowu zobaczyłem tamtą postać stojącą pod drzwiami domu. Sytuacja się powtórzyła. Postać zniknęła, gdy tylko się poruszyłem. Po jakimś czasie zwiedzania domu znalazłem schody w dół. Lecz gdy tylko dotknąłem pierwszego schodka, gra pokazała crasha. Co dziwne, w powodzie błędu było napisane Do not go there, co znaczy oczywiście nie idź tam. Po ponownym odpaleniu gry wszedłem na świat, zapominając o dziwnym powodzie błędu.
Jak zszedłem około pięciu schodków w dół, wyskoczył mi jumpscare z głośnym krzykiem. Bardzo się wtedy wystraszyłem, bo krzyk był tak głośny, a ja miałem dźwięki w komputerze na maksa. Gdy ochłonąłem, udało mi się zejść na sam dół, a to, co się tam stało, zapamiętam do końca życia. Zobaczyłem tam postać, która miała skina zakrwawionego Notcha. Po jego lewej i prawej stronie stało sześć innych postaci. Trzy po lewej i trzy po prawej. Postacie po lewej stronie miały skina Alex, a po prawej stronie Steve'a. Nagle na czacie ktoś o niku Notch Error napisał You did not obey, so you will be punished, co oznaczało nie posłuchałeś się, więc zostaniesz ukarany. W tym momencie Notch zaczął iść w moją stronę. Próbowałem uciekać, ale nie mogłem się ruszać. Kiedy stał już przede mną, pojawił mi się kolejny crash gry. Jednak tym razem z inną treścią błędu. Było tam napisane Last Chance, co oznaczało ostatnia szansa. Postanowiłem nie odpalać kolejny raz gry, bo bałem się tego, co mogę tam zobaczyć. Jak chciałem usunąć modpaka, okazało się, że pliki umieściłem w złym folderze, przez co to nie było możliwe, żeby on działał. Do dzisiaj nie wiem, co o tym myśleć, ale wiem, że to, co się działo, nie było związane z modpackiem.
Jeżeli przydarzyła wam się jakaś dziwna sytuacja w Minecraft, możesz ją napisać i wysłać na mojego maila i super m w k biznes małpa gmail kropka com. Zapraszam serdecznie do playlisty, która w tym momencie wyświetla wam się na ekranie w celu nadrobienia poprzednich odcinków. Druga historia jest od użytkownika Niepokonany, która opowiada o mechanizmach. Od jakiegoś czasu gram sobie na moim świecie w Minecraft. Posiadam dosyć sporo mechanizmów, takich jak pistonowe drzwi, przejścia i tak dalej. Nie jestem bardzo zaawansowanym graczem w budowaniu konstrukcji opartych na redstone, jednak podstawowe mechanizmy ogarniam. Parę dni temu chciałem zbudować kolejny mechanizm, a właściwie przejście w podłodze, pozwalające dostać się do mojej podziemnej farmy. Kiedy zacząłem budować, zauważyłem coś przerażającego. Zielony slime obecny na jednym z pistonów był czerwony, co wyglądało jak krew. Bardzo się zdziwiłem, bo nigdy nie widziałem czegoś takiego, a nie miałem wgranego żadnego teksturpaka. Kiedy spojrzałem na dźwignię, ona stała się cała zakrwawiona, a obserwer miał przerażającą czerwoną twarz. Patrzyłem się na bloki i nie mogłem uwierzyć w to, co widzę. Zacząłem czuć wewnętrzny niepokój, bo to, co się działo, nie było normalne. Jak minęło trochę czasu i się uspokoiłem, zobaczyłem, że tekstury wróciły do normy. Było to dziwne, bo jeszcze chwilę temu wszystko było we krwi.
Starałem się zapomnieć o całej sytuacji i postanowiłem dokończyć budowę mechanizmu. Jednak jak później się okazało, był to mój naprawdę duży błąd. Minęło około piętnastu minut i w tym czasie dokończyłem mechanizm, gdy nagle ponownie wszystkie tekstury zmieniły się na te, co widziałem wcześniej. Kiedy się rozglądałem, zobaczyłem w moim domku tabliczkę z napisem too late, co oznaczało za późno. Bardzo się przeraziłem i szybko postanowiłem wyjść z Minecrafta. Na następny dzień, kiedy postanowiłem pograć na moim świecie, nie mogłem uwierzyć własnym oczom, co na nim zobaczyłem. Wszystkie mechanizmy, które zbudowałem, były zniszczone wraz z moim domkiem. Totalnie nie wiedziałem, jak to się stało. Rozglądałem się po ruinach, kiedy nagle zauważyłem tabliczkę, na której było napisane dead, czyli śmierć. Po przeczytaniu tabliczki serce zaczęło mi bić szybciej, a przede mną pojawił się on. Wyglądał tak samo jak twarz na bloku Observer. Postać się na mnie patrzyła, nie ruszając się. Kiedy chciałem uciec i się ruszyłem, postać zniknęła z mojego pola widzenia. Jak się obróciłem, stała za moimi plecami. Chciałem ją uderzyć, jednak ona mnie zabiła i mój Minecraft dostał crash. Byłem w totalnym szoku, że przez pięć minut wpatrywałem się w monitor, myśląc o tym, co się stało. Jak włączyłem grę ponownie, zobaczyłem, że na liście save'ów nie było mojego świata. Do dzisiaj nie umiem wytłumaczyć całej tej sytuacji. To by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. Jeżeli przydarzyła wam się jakaś dziwna sytuacja w Minecraft, możecie ją napisać i wysłać na mojego maila isupermwkbiznes małpa gmail kropka com bądź na mojego Discorda na kanale tekstowym Wasze Historie. Trzymajcie się!